Uwaga i zaczynamy. Prawa rączka, krążenie. Prawa ręka, krążymy. Prawa ręka, krążymy. Cały czas, truchcikiem, cały czas. Prawa ręka. U, okej, uwaga, zmiana, lewa. Lewa rączka do przodu, lewa ręka do przodu. Tak jest. Okej, uwaga, teraz obie kolanka do góry. Kolanka do góry, skip A, tak zwany skip A. Kolanka do góry. Bardzo dobrze. Wysoko, wysoko, wysoko. Okej, truchcik, już tylko truchcik. Uwaga, pięty do pośladków.